Give 'em prayer hands, say what's up, America. Half of you should know me, right? Other half a replica.
Witam wszystkich w kolejnym odcinku. Dzisiaj mam dla Was pytanie. Czy na Pomorzu Zachodnim działało antykomunistyczne podziemie zbrojne? W ostatnich latach temat żołnierzy wyklętych cieszy się sporą popularnością, która wpływa na upowszechnienie się uniwersalnego obrazu konspiracji antykomunistycznej. Obraz ten nie ma jednak swojego lokalnego odpowiednika w odniesieniu do terenu Pomorza Zachodniego. Sprawa wydaje się jednak tylko z pozoru prosta. Dla badaczy i regionalistów zajmujących się tą tematyką podstawową trudność sprawia analiza źródeł, w tym przede wszystkim materiałów wytworzonych przez Wojewódzki Urząd Bezpieczeństwa Publicznego w Szczecinie i jego powiatowe odpowiedniki. O ile w zachowanych raportach za rok tysiąc dziewięćset czterdziesty piąty znajdziemy jedynie dane na temat zwalczania podziemia niemieckiego, a także przestępstw rabunkowych i kryminalnych, związanych między innymi z napadami maruderów, żołnierzy Armii Czerwonej i szabrowników na pociągi i dobytek osadników, to sytuacja ulega zmianie z lekturą kolejnych raportów, wytworzonych wraz z ustabilizowaniem się sytuacji na tych terenach i przeniesieniem siedziby Wojewódzkiego Urzędu Bezpieczeństwa Publicznego z Koszalina do Szczecina, a był to luty-marzec tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku. W marcu tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku szef urzędu Longin Kołasz po raz pierwszy wspomniał w dokumentach przysyłanych do Ministerstwa Bezpieczeństwa Publicznego w Warszawie o występowaniu wrogich organizacji politycznych w regionie, sam Szczecin nazywając ropiejącym winowskim wrzodem, w którym ma swoje przyczółki element bandycki spod znaku A K WIN. Prawdopodobnie wówczas, zgodnie z zapotrzebowaniem płynącym z centrali, funkcjonariusze Urzędu Bezpieczeństwa skupili swoją uwagę na pracy po linii podziemia, Armii Krajowej, Wolności i Niezawisłości, Narodowych Sił Zbrojnych, niekiedy płynnie łącząc wszystkie te nazwy w jedną całość lub stosując je wymiennie do jednej i tej samej organizacji. Praca przyniosła wymierne efekty w postaci kilkudziesięciu prowadzonych spraw i aresztów. Decydujący był rok tysiąc dziewięćset czterdziesty szósty i okres tuż przed wyborami roku następnego. To wówczas wykryto najwięcej organizacji i aresztowano najwięcej ich rzekomych członków, przeszło trzystu. Według materiałów Biura Historycznego Ministerstwa Spraw Wewnętrznych w latach tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym do tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego organa Milicji Obywatelskiej i Urzędu Bezpieczeństwa rozbiły na Pomorzu Zachodnim czterdzieści siedem nielegalnych organizacji i bojówek zbrojnych, łącznie pięćset osób, których ofiarami padło dziewięciu działaczy partyjnych i pięćdziesięciu trzech funkcjonariuszy milicji, Urzędu Bezpieczeństwa, żołnierzy Wojska Polskiego i Armii Czerwonej. Do organizacji tych zaliczano jednak także grupy rabunkowe i kryminalne, których po wojnie na terenie ziem zachodnich nie brakowało. Ponadto sporo osób aresztowano na podstawie naciąganych lub bezpodstawnych oskarżeń, które skutkowały brutalnym śledztwem i innymi represjami.
Czy możemy więc mówić o funkcjonowaniu na terenie Pomorza Zachodniego zorganizowanego podziemia? Na pewno nie było tutaj struktur konspiracji poakowskiej czy narodowej. Fiaskiem zakończyła się próba utworzenia okręgu Szczecin Delegatury Sił Zbrojnych podjęta wiosną tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku przez wysłannika obszaru zachodniego Delegatury Sił Zbrojnych pułkownika Józefa Romana o pseudonimie Stosława. Nie odniosły skutku także plany stworzenia okręgu Szczecin podległego obszarowi zachodniemu Wolności i Niezawisłości czy okręgu czternastego Narodowego Zjednoczenia Wojskowego. Dla zbudowania tutaj struktur konspiracyjnych zabrakło zaplecza kadrowego i dostatecznego rozpoznania terenu. Dla zbudowania tutaj struktur konspiracyjnych zabrakło zaplecza kadrowego i dostatecznego rozpoznania terenu. Brakowało też najważniejszego – realnej społecznej bazy dla działalności podziemnej i woli osadników do jej wprowadzenia. Ci, którzy po wojnie w Polsce widzieli w oporze zbrojnym i konspiracji szansę na zmianę, byli w mniejszości, a ich nadzieje gasły z każdym miesiącem. Ten zapał był jeszcze trudniejszy do wykrzesania na nowej ziemi. Pomorze Zachodnie stało się domem dla przybyszy z różnych stron kraju, w tym także repatriantów wschodnich województw drugiej R P, ludzi o różnych poglądach i różnym stosunku do nowej rzeczywistości. Wśród rzeszy osadników brak było wspólnotowych więzi i zakorzenienia. Wszystko było wówczas płynne, niepewne i nowe. W społeczeństwie dotkniętym traumą wojennego zniszczenia powszechnym i całkiem naturalnym odruchem była chęć nakreślenia ram dla prywatnej, zwyczajnej codzienności. Nigdzie bardziej niż właśnie na ziemiach zachodnich i północnych hasło zagospodarowania, budowy od nowa i ciężkiej pracy nie brzmiało wówczas bardziej wiarygodnie. Wśród rzeszy osadników przybywali również byli partyzanci z oddziałów podziemia z Polski centralnej, południowej i wschodniej. Większość w pojedynkę i bez broni, podążając za rodziną, szukając schronienia lub szans na nowe życie. Inną kategorię stanowili ci, którzy próbowali zdobyć fundusze potrzebne dla dalszej działalności. Na przełomie tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego i tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego nieliczne uzbrojone grupy przeprowadzały akcje wypadowe na opuszczone majątki, gorzelnie i młyny. W takich przypadkach ludzie ci nie osiedlali się tu, lecz po krótkim pobycie wracali w rodzinne strony. W gąszczu informacji o różnych organizacjach terrorystyczno-rabunkowych i politycznych, które pojawiają się w sprawozdaniach Wojewódzkiego Urzędu Bezpieczeństwa Publicznego w Szczecinie, możemy odnaleźć zaledwie trzy grupy o charakterze zbrojnym, które krótko działały na tym terenie i miały rzeczywiste związki z szerszymi, ogólnopolskimi strukturami podziemia.
A były to ewakuowany z obwodu wołkowyskiego Armii Krajowej kilkunastoosobowy bojowy oddział armii. Ulokował się on w Bobolicach, podejmując aktywność w okresie marzec-maj tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku. Dowódca oddziału Stefan Pabiś utrzymywał kontakt z komendą białostocką W I N. Następnie grupa ta nawiązała współpracę z piątą Wileńską Brygadą A K, dowodzoną przez majora Zygmunta Szendzielarza, Łupaszkę. Druga grupa to jeden z tak zwanych szwadronów piątej Wileńskiej Brygady A K na czele z podporucznikiem Zdzisławem Badochą Żelaznym. Prowadził on działalność w okresie luty-maj tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku we wschodnich powiatach ówczesnego województwa szczecińskiego. Trzecia i ostatnia grupa to kilkuosobowy tak zwany patrol dywersyjny Inspektoratu Białostockiego A K na czele z byłym żołnierzem K D W obwodu Prawy Niemen Inspektoratu A K w Grodnie, Leonem Suchockim Lwiątkiem. Pojawił się on w okolicach Szczecinka i podlegał bezpośrednio szefowi inspektoratu, kapitanowi Franciszkowi Potyrale Oraczowi. Przybył na te tereny w kwietniu tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku, by tuż przed referendum rozbić posterunek milicji obywatelskiej w Krosinie. W lipcu jego członkowie zabili sekretarza gminnej komórki Polskiej Partii Robotniczej w Zakępiu. Wszystkie te trzy grupy charakteryzuje i zarazem łączy sięgający okupacji niemieckiej konspiracyjny rodowód. Czas działania, czyli pierwsza połowa tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku, rzeczywista łączność ze strukturami konspiracji poakowskiej oraz działania, które koncentrowały się na zaborze mienia państwowego i zdobywaniu funduszy na dalszą działalność. Teren Pomorza Zachodniego był przez te grupy traktowany nie jako podglebie dla utworzenia trwałych struktur konspiracyjnych, ale jako baza wypadowa dla przeprowadzenia akcji na instytucje państwowe i spółdzielnie. Taki charakter miały między innymi akcja na bank rolny w Koszalinie w marcu tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku, dokonana przez ludzi podporucznika Badochy, zabór mienia osób oskarżonych o współpracę z Niemcami podczas wojny przez członków B O A oraz pozyskanie przez Leona Suchockiego i jego grupę pieniędzy z kasy Urzędu Gminnego i spółdzielni Samopomoc Chłopska w Krosinie w czerwcu tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku. W założeniach działalność tych grup miała mieć także wydźwięk propagandowy. Należało zademonstrować osadnikom, że i na ziemie odzyskane dociera podziemie zbrojne. Między innymi temu służyło wykonanie egzekucji na działaczach lokalnej administracji i pozostawienie przy ich ciałach odręcznych wyroków śmierci z odpowiednim przesłaniem. W pierwszej połowie tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku z rąk wspomnianych grup zginęło łącznie osiem osób. Pięciu działaczy partyjnych gminnego i powiatowego szczebla, żołnierz Armii Czerwonej oraz dwóch funkcjonariuszy U B.
Działalność wszystkich trzech organizacji ustaje z powodu kontrakcji aparatu bezpieczeństwa. Akcję B O A i podporucznika Badochy kończy wielka obława urządzona w maju tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku przez połączone siły liczące dwustu funkcjonariuszy Urzędu Bezpieczeństwa Publicznego i żołnierzy K B W. Większości członków oddziału B O A udało się wówczas zbiec z terenu województwa. Dwóch z nich powróci tu rok później, by nadal prowadzić działalność z bronią w ręku, jednak nie powiązaną już ze strukturami konspiracji. W tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku obaj zostali skazani na karę śmierci. Podporucznik Żelazny zginął w czerwcu tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku w obławie urządzonej przez siły Milicji Obywatelskiej na terenie powiatu sztumskiego. W lipcu tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku w obawie przed aresztowaniem Leon Suchocki wrócił na teren Inspektoratu Białostockiego W I N. W międzyczasie w ręce U B wpadło kilku mieszkańców Szczecinka powiązanych z działalnością patrolu. W kwietniu tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku Suchocki ujawnił się przed komisją amnestyjną. Rok później przybył znów do Szczecinka i przypadkiem znalazł się w centrum wydarzeń, w wyniku których zginął miejscowy milicjant. Został aresztowany i skazany na karę śmierci, a w toku śledztwa, wbrew przepisom amnestyjnym, przypisano mu czyny związane z jego niedawną przynależnością do W I N. Wyrok wykonano. W przypadku Pomorza Zachodniego sytuacja jest więc skomplikowana, bowiem choć praktycznie nie działało tu podziemie określane dziś mianem żołnierzy wyklętych, część osób rzeczywiście ucierpiała z powodu represji, jakie spadły na nie z powodu oskarżeń o antykomunistyczną działalność i udział w różnych podziemnych organizacjach. Niektóre z opisanych w dokumentach archiwalnych przypadków antykomunistycznego oporu rzeczywiście miały odbicie w rzeczywistości. Przejawiał się on najczęściej w postaci antyrządowych wypowiedzi, sporządzania nielegalnych ulotek i druków, rzadziej w przechowywaniu broni i fizycznych atakach na przedstawicieli władz. W pierwszych latach powojennych na terenie województwa szczecińskiego pojawiały się także grupy zbrojne, jednak poza B O A, piątą Wileńską Brygadą A K i tak zwanym patrolem dywersyjnym Leona Suchockiego nie miały one związków ze strukturami podziemia. W dodatku spora część z przeanalizowanych przypadków pokazuje, że granica pomiędzy działalnością kryminalną, głównie rabunkową, i polityczną była niezwykle cienka.
Run away. I run away. I run away. I run away.